Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jest to 13. odcinek z naszej serii OneBlock. Słuchajcie, witam was serdecznie i już mam wam coś do pokazania, co nieco. Takie tam malutkie zmiany. Tak, przetransportowałem sobie najpierw wszystkich wieśniaków tutaj i ogólnie tutaj trzech panów jeszcze nie ma teoretycznie pracy, ale potrzebuję jakiejś efficiency, jakiś... Chyba to była fortunka, jakiś unbreaking myślałem, albo punch ewentualnie, uderzenie na łuk. Tutaj sobie jeszcze nie wiem, co porobimy, jakichś farmerów pewnie, coś takiego, no zobaczymy, co tam będziemy potrzebowali. Także gdzie jest Dirtal, to jeszcze nie zdecydowałem. Natomiast tutaj tych czterech łuczników, których miałem, Boże, łuczników, butcherów, no nie wiem, to chyba jeden sobie po prostu poleci do Voida, bo za dużo, a tych patyków tyle nie handluję, tym bardziej, że nie mam tutaj zniżek. Także ten jeden pan sobie zjedzie gdzieś tam hen hen do piekła. Boże, <laughs> jaki ten. No i co? I tutaj się chyba nic nie zmieniło, tak naprawdę jak było, tak jest. Jedynie co to zrobiłem, klapę już do wszystkich budynków na świecie, żebyśmy mogli sobie wchodzić, handlować z naszymi kolegami. W magazynie jest klapa, no i tam już wszędzie było. Tą wodę, czy w ogóle tymi wyspami się zajmę jeszcze w następnym odcinku, także trochę tego jeszcze mamy do zrobienia. <clears throat> Już powolutku, powolutku, o Boże, powolutku myślę, <laughs> żeby się zebrać i trochę się dowiedzieć o tym OneBlocku, mianowicie co jest z Endem, Netherem i tak dalej, jak tutaj można przejść grę i tak samo o wyzwaniu próby poczytam. Już się zbieram, także już dzisiaj nawet możliwe, że poczytam. Powstał most. Most zasadniczo, Boże, słońce tak pada, że nie widać. Most jest zasadniczo wzorowany na tym akacjowym, Boże, akacjowym. Akacjowym, to są deski akacji? Tak, dobrze mówię? Chyba tak. Dżunglowo-akacjowy most to jest taki sam jak właśnie ten, tylko jedynie zrobiony z deep slate'owych kafelek i jakichś takich wyrobów w sensie deep slate'owych. Murek jest diorytowy. No i to by było właśnie taki mościk. Natomiast tutaj, słuchajcie, powstała platforma stone'owa, dosyć standardowa, no co, pół bloki, jakieś schodki, płotek, no taki standardzik raczej. Tutaj jest wysunięte delikatnie, bo była potrzeba taka. Dlatego tutaj jest meszek, a nie trawka. I co? Sieję sobie tutaj trawę, a tutaj, może to od góry pokażę, mniej więcej powstanie taki domek. Z jakimś tarasem, z jakimś balkonikiem, no coś takiego będę myślał, żeby tutaj nam było fajnie.
Chyba z cegiełek będę budował, zobaczymy, ile tego mamy. I tak mi się wydaje, że w tym odcinku się zajmę po prostu tą chatą, żebyśmy mogli w końcu oficjalnie gdzieś mieszkać. A jeszcze mam, powiedzmy, parę pomysłów, chociaż pomysłów, no nie wiem, czy je zrealizuję akurat, ale mam jeszcze trochę do porobienia na tym świecie. Dokończyć sobie wszystkie wyspy i tak dalej, żeby było perfekcyjnie. Jakiś save wam udostępnię na koniec. No i pomyślimy o tym, jak tu pokonać smoka, bo w końcu chcielibyśmy to zrobić. Dobra, ja zbieram jakieś materiały, przepalam i tak dalej, zobaczę, z czego to będę budował. Trochę pobuduję, pokażę i tak dalej. Widzimy się za chwilę. Okej, coś zacząłem tworzyć i na razie wygląda to tak. <laughs> Nie śmiejcie się, to będzie wyglądało ładnie, naprawdę. Postaram się jeszcze to dokończyć. No, gdzieniegdzie schodki dałem, jakieś takie dziwactwa, wybrzuszenia, o, tak to nazwę. Fundamenty są z tych kafelek, co tutaj most. Teraz w zasadzie, jak to powiedziałem, to sobie pomyślałem, że kurczę, może to jednak nie był najlepszy pomysł, ale spoko, zostanie jak już jest, nie będę tego zmieniał. W środku też <laughs> mamy przy oknach te wybrzuszenia tak zwane. Schody są zrobione z dwóch stron. Nie wiem, tak chyba dla hecy, być może kiedyś tutaj na przykład zrobię przejście, gdybym potrzebował coś tutaj stworzyć, a jest taka szansa, więc taka dla hecy po prostu z tej strony i z tej strony możemy sobie wejść. Będzie pięterko na tym właśnie poziomie. I co za tym idzie, słuchajcie, tutaj chcę zrobić jakiś taras. Tutaj co prawda będzie bardzo, bardzo, bardzo malutki taras, ale i tak bym chciał go gdzieś tutaj właśnie mieć. Tylko zastanawiam się, bo podłoga będzie z tego ciemnego dębu. I czy ja bym chciał to samo zrobić tutaj? Czy jakby to... Zobaczymy, jakby to wyglądało. Bo chcę z wami coś stworzyć tutaj właśnie razem. Właśnie razem coś z wami chcę pokombinować. No i co? No nie wygląda najgorzej. Ale czy... Dobra, spoko, może zostać. Może zostać. Jest okej. Zrobię więcej tych schodków, bo będę właśnie używał tych schodków jako takie pierwsze... No jako taki front, powiedzmy. Tylko chyba na 3 muszę niestety. Okej, trochę słabo. Trochę słabo. Dobra, zobaczymy w całości, jak to wyjdzie. Ja zawsze sobie lubię trochę więcej zbudować, bo najwyżej to zniszczę, to zajmuje chwilę. A coś może mi się w głowie jakby pokaże, otworzy.
Okej. Ej, całkiem spoko i w zasadzie spoko. I jeszcze, czekajcie, myślę nad jedną rzeczą. W gruncie rzeczy będzie mi łatwiej to budować od zewnątrz, od góry. <clears throat> Okej. To może wyglądać spoko. Ewentualnie po prostu zamknę, skrócę i zamknę to wtedy. Ale wydaje mi się, że jeszcze jeden taki do przodu wysunięty będzie naprawdę spoko. Okej, wiedziałem, że to się nie połączy. Poproszę o złączenie. Nie, no elegancko, tak, bo ewentualnie chciałbym tego bym się pozbył, bym zrobił tak na płasko, to też by wyglądało spoko, ale to klasa, no, podoba mi się. Taki balkonik. Jeszcze jedną rzecz będę chciał zrobić teraz z wami na wizji, bo później to już się zajmę takim grubym budowaniem i to nie będzie miało chyba sensu pokazywać, nagrywać, ale co mogę, to pokażę, żeby było fajnie. Czekajcie, czy ja bym chciał wtedy taki wielki, takie wielkie, tak, chciałbym. Chciałbym, no. Zrobić sobie takie potrójne wejście tutaj, nawet otwarte być może. Okej, to nam chyba nic nie zepsuło. Dokładnie, a od środka... Okej, spoko. To nam nic nie zepsuło. <clears throat> No dobra, podłoga, no to już sobie zrobię później. Natomiast teraz bym chciał pokombinować coś z tego pięknego świerku. Poczekajcie, mamy troszeczkę, ale troszeczkę to jest zdecydowanie za mało. Zrobię więcej takich rzeczy i zobaczymy, co możemy z tego stworzyć. Kurczę, idzie noc. <laughs> Niedobrze. Czy to mogę zrobić na przykład takie coś? Słabo to wygląda. Nie podoba mi się. <clears throat> Zobaczymy coś innego. Shadery i to słońce mi przeszkadza teraz, słuchajcie. A jeszcze wiem, że nie zaśniemy, na pewno nam nie pozwoli, więc kurczę, jest problem. Okej, będę mógł. Postawię tylko te dwa schodki. Pyk, pyk. I mogę iść w kimę. Spoko. Ostatnio takie krótsze, dłuższe odcinki, takie wszystko jedno jest na kanale. U mnie ląduje wszystko. O? Nie. A na przykład tak? Na przykład tak, ale. Od razu sobie, słuchajcie, tutaj pół blok kolejny. I Tak średnio, ale z kolei mam jeszcze inny pomysł. Poczekajcie, być może nawet całe te bloki potrzebne, ok. I tutaj dopiero takie coś. Okej, to już jakoś wygląda. To już jakoś wygląda, tylko kurczę będzie takie najgorsze, że zawieszone w powietrzu, bo tutaj ani płotka nie podbiję, ani nic takiego nie zrobię. Kurczę, widzicie, to jest trudne wtedy. To jest trudne budowanie jest, dlatego staram się to robić poza wizją. No metoda prób i błędów, no niestety. Trzeba, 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 ale chcę się postarać, żeby ten domek naprawdę wyglądał fajnie, więc skoro się staramy, no to lecimy. A jeszcze jest taka opcja, ale to już chyba było na... Z tego już chyba korzystałem. Tak, korzystałem już z tego. Ha. No nie wiem, no ewentualnie powtórzę po prostu projekt, swoje założenie, ale okej, kombinujemy. Tutaj płotek, mam coś takiego jak płotek. Może zacznę od płotków i się samo jakby sytuacja się jakoś sama wyklaruje. Nie, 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 nie. Bo nie chcę, żeby się stykały, wiecie, ze sobą taras i tak dalej. No nie, nie, musimy mieć, słuchajcie, troszeczkę oddzielone. Zróbmy tak. Tak. I na przykład coś takiego. Ej! No i co o tym myślicie? To już ma dla mnie sens. I teraz słuchajcie jeszcze, o. Teraz jeszcze widzę jedną opcję dla mnie. Mianowicie pyk, pyk. O kurczę, pyk, pyk. No dobra, jakoś to przeżyję ewentualnie. Przeżyję to? Kurczę, nie wiem. Nie chcę, żeby się stykało, nie przeżyję tego. Dobra, nie. Bo chciałem tutaj latarnię podwiesić i to by wyglądało, wydaje mi się, że spoko. Ale skoro nie, no to nie. Tak też może, kurczę, zostać. Albo nie, słuchajcie, jest opcja. Zobaczcie to. Okaże się, że niepotrzebnie robię. O i na szczęście przerwałem w ogóle. Nie, no potrzebnie. Dajcie mi to. Pyk, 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 pyk. Powiedzmy tyle stworzę na początek. Słuchajcie, jaka jest opcja teraz. Dokładnie. Elegancko. To będzie siedzieć, mi się wydaje. Tylko kwestia... No dobra, może iść tak. Bo ja zawsze patrzę na te klapy akurat jak idą łańcuchy, powiedzmy. Nie, nie może iść tak, bo to się trzyma w końcu muru, a nie powietrza. Także stawiamy to chyba w ten sposób. O, otóż właśnie to. O, tak, ja zwracam uwagę na takie detale, serio. Musi być zgodnie... No prawidłowo musi być. Kurczę, nie ma to tamto.
Okej, i tutaj sobie pomocniczy bloczek postawię, spoko, łańcuchy są do muru. I zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. Jeszcze podwieszę te latarnie. Gdzie są latarnie? Tutaj. To mi się wydaje, że to wydaje mi się... Kurde. To mi się wydaje, że się udało. No i co? No i tak... Tak... Nie najgorzej, nie najlepiej. Możemy to tak ująć? O... Ha, ha, ha. Wiecie co, ja chyba sprawdzę na przykład taką opcję. Dwie opcje. Pyk and pyk. No i co wygląda lepiej? To wygląda chyba pół blok wygląda chyba lepiej, co? Dobrze myślę? Dobrze myślę, dobrze myślę. Już wydaje mi się, że jest za długi ten film. Już się stresuję, że tutaj kurczę tyle czasu mi schodzi nad jakąś okiennicą głupią. No okej. No dobra, spoko. Wydaje mi się, że to chyba najlepsza konfiguracja, na jaką mogłem tutaj wpaść i na jaką... ile mi miejsca pozwoliło jak gdyby. A tutaj się nie będę wygłupiał, natomiast chciałem bardzo mieć tabliczkę. Tabliczkę na przykład na płotku. Tak? Czy to działa? Działa, ej. Spoko. Tylko to chyba, wiecie co, jednak nie na płotku. Potrzebowałbym coś takiego zrobić. O. Ewentualnie troszkę lepiej by to wyglądało. Tak, bo chcę tutaj podpisać, że to jest mój domek i tak dalej, ale to zrobię już poza nagraniem, bo nie chcę, żebyście słyszeli klawiaturę. Dobra, tu już więcej nic nie robię. Tu sobie chyba pomyślę już sam po prostu, co? Żeby nie przedłużać. Pokażę wam ten progres jakby, jak skończę tutaj parter. A później już się zajmę górą już tak troszeczkę bardziej po cichu, że tak powiem. Dobra, bawię się dalej. Okej, pokombinowałem troszeczkę i... <clears throat> Kurczę, przepraszam. Nie będę mógł mówić. <clears throat> Domek Rozpro. Niestety nie mogłem napisać rozproszonego, ponieważ się nie mieściło, więc domek Rozpro. Ja postaram się jeszcze to, słuchajcie, nadać oświetlenie temu napisowi i jakoś zmienić kolor, ponieważ kałamarnice gdzieś się respią, także powinienem sobie poradzić z tym wyzwaniem. No i dobra, jeszcze nie wstawiłem okien, ale będą białe, nie wiem jakie będą drzwi, chyba standardowe najpewniej. No i tak, bok sobie załatwiłem w ten sposób, bo nie będzie nam to przeszkadzało, ponieważ tu nie ma żadnego balkonu, nie ma niczego takiego, więc boczek jest załatwiony w ten sposób, nasze największe okno. Znowu idzie Idzie noc, kurczę. No nic, tutaj to pojedyncze okienko jest załatwione w bardzo banalny sposób i oczywiście dbałem, żeby łańcuchy były, kiedy muszą być, to były w stronę muru, a kiedy nie muszą być, to żeby były na przykład tutaj wiążą drzewo ze sobą, nie? Trzymają. Także wszystko jest przemyślane i logicznie zrobione. Tutaj stworzyłem, słuchajcie, balkonik drugi, który będzie naszą sypialnią de facto i pokażę wam go teraz i jeszcze się prześpię i wrócimy tutaj. Także no, tak to załatwiłem. Boczek wygląda wiadomo tak samo i słuchajcie, tutaj no to już widzieliśmy. Kimono, wracamy do tamtej strony, pokażę wam ten taras i już wam wszystko wytłumaczę mniej więcej. Lecimy. No i wygląda spoko w miarę, no jakby spojrzeć, nie przeszkadza to jakoś bardzo. Wygląda nawet ok. No, prezentuje się spoko, nie, no, naprawdę pasuje, ok, wykombinowane spoko. Możemy wejść do domku i już wam teraz wytłumaczę, dlaczego tak. Ponieważ tutaj były jakby dwa bloki i ściana, więc tutaj nie miałem jakby łóżka, nie miałem potencjału, żeby postawić łóżko czy cokolwiek z takich rzeczy. A tutaj chcę mieć naprawdę typowo balkon, że balkon. Takie pomieszczenie, że wchodzę, popatrzę sobie, słuchajcie, zobaczcie, jak ten świat wygląda. Patrzę sobie na to wszystko i się cieszę. Także tu jest typowo balkon. A tutaj chcę spać. No więc jak wejdę sobie na górę, no to mam delikatne przejście i gdzieś tutaj chcę mieć łóżko tak jakby trochę na wolnym powietrzu, na świeżym powietrzu, na wolności, na podwórku. Takie wiecie, o co chodzi. Stworzę jakieś zadaszenie po prostu tego balkoniku. Być może nawet tego też, ale będę spał sobie tutaj tak jakby na powietrzu. Będzie fajnie i spoko. Dałem tutaj schodki, nie wiem, tutaj pewnie jakiś płotek zrobię, w sensie no jakiś płotek. <laughs> Coś takiego pomyślę i będzie spoko. Jeśli w przyszłości będziemy mieli tutaj przejście, to to też będzie ok w miarę, a jeśli nie, no to to będzie szyba po prostu i nie będę raczej tędy przechodził. Wydaje mi się, że spoko to ogarniemy. Ja buduję dalej, biorę się za górę i tak dalej. Później już wam pokażę już większy progres zapewne. Dobra, skończyłem budować domek. Jest skończony, kompletny, piękny, ładny. Jest jedna rzecz, która mi się nie podoba, ale to za chwilę wam pokażę. Nawet kominek musi być oczywiście, bo musi być w takim domku. Wydaje mi się, że wyszedł spoko, bo tak jak porobiłem sobie te balkoniki, tutaj te okiennice, zwał jak zwał, to wydaje mi się, że wyszedł spoko. Daszek zrobiłem z bloków po prostu takich, jaki miałem pod ręką, bo, znaczy pod ręką, dostępnych, bo wiecie, że tutaj jest deficyt blokowy. Także tarasy ładnie porobione, wszystko, szkło białe. Wydaje mi się, że pasuje tutaj. O, Wandering Trader. Już sobie zajmiemy się nim. A i nie podoba mi się jedynie tutaj, że jak jest dach, no to ta cegła jest tutaj jakby taka... Ale nie miałem co z tym zrobić kompletnie.
Także co, wchodzimy do domu. Tutaj mam nadzieję, że ta tabliczka w przyszłości będzie się świecić i damy jakiś kolorek fajny. No, wchodzimy do domu, pusto, bo jeszcze nic nie zrobiłem kompletnie, ale tym już się zajmę wszystkim w następnym odcinku, no bo w tym już nie chcę, żeby był za długi. Także tutaj sobie śpimy na powietrzu, idealnie, fajnie, a jak będziemy spać, to ogólnie jest piękny widok na zachód słońca tutaj, no i na całą naszą bazę z tego tarasu swoją drogą. Nieźle to wygląda. <clears throat> No i dobra. Skończyłem całe to piętro, daszek, no bo już nie chciałem was zanudzać, pokazywać. Co tu jeszcze? Jakieś filary porobiłem przy schodkach. No ale środek jeszcze tym wszystkim się zajmiemy w następnym odcinku. Pokażę wam tak samo w następnym odcinku, bo już nie będę czekał, bo nie mam za bardzo czasu, niestety. I pokażę wam, jak właśnie ten zachód słońca pięknie wygląda, kiedy kładziemy się spać. No a domek po prostu się prezentuje tak. Miałem sporo frajdy budując go, bo podoba mi się. Jest mały i nawet właśnie... No nie wiem, podoba mi się po prostu. Jakby był trochę większy, to bym go może nawet na survival do nas przeniósł. Ewentualnie coś na taki wzór zrobię kiedyś u nas na survivalu, bo ten. A tutaj ogólnie chcę wam powiedzieć, że będziecie mieli kiedyś do pobrania świat. Znaczy, no jak skończymy serię, to wrzucę wam świat do pobrania, także będziecie mieli domek wasz będzie. Dobra, pożegnamy się już, możemy z mostu tutaj, ładnie, pięknie. Ja dziękuję wam za oglądanie, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się w następnym. Hej!